Słuchasz audycji AI Podcast o bieganiu. Jeśli interesuje Cię poszerzenie wiedzy o bieganiu, to zajrzyj na naszą stronę internetową www.akademiabiegu.pl. Na naszej stronie stworzysz swój spersonalizowany plan treningowy.
Z kontuzją w ruchu, jak mądrze przejść przez uraz i wrócić do biegania silniejszym. Dziś przyjrzymy się tematowi, który, no cóż, spędza sen z powiek chyba każdemu biegaczowi. Mówię o tym momencie, kiedy coś zaczyna kłuć, boleć, a w głowie pojawia się to jedno pytanie. Czy to tylko zmęczenie, czy może... To już jest to. Kontuzja. A naszym przewodnikiem będzie 18. rozdział książki Bieganie metodą Jeffa Gallowaya. Nasz cel na dziś jest prosty. Chcemy się dowiedzieć, jak odróżnić taki zwykły ból od prawdziwego problemu, co robić w tych pierwszych kluczowych godzinach i, co chyba najważniejsze, jak przetrwać przymusową przerwę i nie stracić wszystkiego, co się wypracowało.
Ale jest tu też, wiesz, taka głębsza myśl, która przewija się przez ten materiał. Galloway jakby sugeruje, że kontuzja to nie jest tylko pech i strata czasu.
A co?
To może być taki niechciany, ale niezwykle skuteczny trener. Ktoś, kto siłą zmusza cię do zatrzymania i zastanowienia, co właściwie robimy źle.
Ciekawe.
I to jest chyba najbardziej fascynująca perspektywa. Spojrzenie na kontuzję nie jak na wroga, ale może jak na takiego surowego nauczyciela.
To ciekawe ujęcie, bo zazwyczaj pierwsza reakcja to jest złość, zaprzeczenie. No dobrze, to zacznijmy od początku. Każdy, kto biega, czuje jakieś bóle. To normalne. Ale gdzie jest ta granica? Kiedy trzeba, no wiesz, przestać zgrywać twardziela? Autor podaje 4 konkretne sygnały alarmowe.
Tak. I one są bardzo, bardzo intuicyjne. Pierwszy z nich nazywa kryterium, powiedzmy, funkcjonalnym.
Funkcjonalnym.
To jest sytuacja, kiedy ból zmusza do zmiany sposobu biegania. Zaczynamy utykać, skracać krok, jakoś dziwnie układać stopę. To już nie jest dyskomfort, to jest fizyczna niemożność wykonania naturalnego ruchu.
To jest chyba ten moment, który wielu biegaczy próbuje po prostu oszukać. Myślą sobie, dobra, trochę boli, to pobiegnę inaczej, odciążę tę nogę.
Dokładnie. A z tego, co pisze autor, to jest właśnie pierwszy bardzo poważny dzwonek alarmowy.
Rozumiem.
Bo to oznacza, że organizm już sam, bez naszej woli, próbuje chronić uszkodzone miejsce. Ignorowanie tego to proszenie się o kłopoty. Drugi sygnał to ciągłość bólu.
Czyli?
Jeśli coś boli po treningu i następnego dnia rano, to jeszcze jest okej.
Ale jeśli ten ból nie znika po 2 dniach odpoczynku, to znaczy, że coś jest nie tak. Regeneracja nie nadąża. Trzeci sygnał to narastanie, ból, który z dnia na dzień jest coraz silniejszy. I wreszcie czwarty, taki najbardziej oczywisty, opuchlizna.
Aha.
Galloway radzi, żeby zawsze porównywać obie kończyny. Czasem subtelna opuchlizna wokół kostki czy kolana staje się widoczna dopiero, gdy spojrzymy na drugą, zdrową nogę.
Jest jeszcze piąty sygnał, o którym autor pisze, cytując specjalistę doktora Richarda Schostera. I ten wydaje mi się najbardziej przerażający.
Mówisz o bólu w spoczynku.
Tak, kiedy już nie biegniesz, siedzisz na kanapie, a to miejsce nadal pulsuje, boli. To już chyba nie jest sygnał, to jest syrena alarmowa.
To jest absolutna syrena. Z fizjologicznego punktu widzenia to oznacza, że w tkankach jest tak silny stan zapalny, że organizm nie jest w stanie go wygasić nawet bez obciążenia.
Uff.
Każdy ruch, nawet zwykłe chodzenie, a co dopiero kolejny trening, tylko, wiesz, dolewa oliwy do ognia. To jest ten moment, w którym dalsza dyskusja się kończy. Trzeba przestać biegać natychmiast.
Dobrze, to wyobraźmy sobie tą sytuację. Biegacz wraca z treningu, siada i czuje, że to jest to. Zapaliły się wszystkie czerwone lampki. Pierwsza myśl to często panika. Co teraz? Co radzi Galloway na te pierwsze chwile?
Radzi coś, co jest psychologicznie chyba najtrudniejsze, ale medycznie najmądrzejsze.
Czyli?
Mówi prosto: zrób sobie dzień wolnego. Albo więcej. To jest sedno jego filozofii. Lepiej świadomie odpuścić 2 dni i pozwolić organizmowi zadziałać, niż zignorować problem i wylądować na przymusowym urlopie na 2 tygodnie. Albo 2 miesiące.
Okej, czyli akceptujemy, że jest problem, odpuszczamy trening, no i siedzimy w domu. Co dalej? Zanim dotrzemy do lekarza, co często trochę trwa, autor podaje kilka domowych metod.
Tak, i tu robi się bardzo konkretnie i bardzo praktycznie. Pierwszy żołnierz na froncie walki z kontuzją to lód.
Lód?
Dużo lodu. Galloway opisuje nawet taki świetny patent na lód na patyku. Zamrażamy wodę w styropianowym kubku, potem odrywamy brzeg i tym dnem kubka, które służy za uchwyt, masujemy bolące miejsce.
Proste i genialne.
Prawda, to pozwala na bardzo precyzyjne chłodzenie. Zaleca taki masaż przez jakieś 12 do 15 minut, kilka razy dziennie. Oprócz tego klasyka, okłady z lodu, bandaż elastyczny, żeby ograniczyć opuchliznę i uniesienie kontuzjowanej nogi powyżej poziomu serca.
Właśnie, dlaczego to unoszenie jest tak ważne? Zawsze się o tym mówi, ale rzadko tłumaczy.
To prosta zasada grawitacji. Kiedy noga jest uniesiona, pomagamy układowi limfatycznemu i krwionośnemu odprowadzić nadmiar płynów z miejsca stanu zapalnego.
A jasne.
Mniejsza opuchlizna to mniejszy nacisk na tkanki, mniejszy ból i po prostu szybsze gojenie.
Ale co ciekawe, autor nie zatrzymuje się na działaniu od zewnątrz. Mówi też o wsparciu od środka.
Czyli dieta.
Dokładnie. Wspomina o suplementacji witaminą C, podaje nawet konkretne dawki od 250 do 500 mg 3 razy dziennie, no i o wapniu.
Mhm.
Witamina C jest kluczowa w syntezie kolagenu, czyli białka, które jest budulcem ścięgien, więzadeł. To takie dostarczenie organizmowi cegiełek do remontu i jest też jedna bardzo, bardzo ważna przestroga.
Czego nie robić?
Nie rozciągać kontuzjowanego miejsca.
O, to wbrew intuicji.
Wiem, często myślimy, że rozruszanie czegoś pomoże, ale w ostrym stanie zapalnym rozciąganie może prowadzić do, wiesz, dalszego naderwania włókien. To jakby próbować rozciągać naderwaną linę, tylko pogorszymy sprawę.
Rozumiem.
Galloway sugeruje też doraźnie stosowanie ibuprofenu, który działa przeciwzapalnie, ale zaznacza, żeby nie traktować go jako rozwiązania problemu, ale jedynie jako sposób na złagodzenie objawów.
Więc siedzisz na tej kanapie z lodem na kolanie, nogą w górze, łykasz witaminę C i patrzysz na swoje buty do biegania. I wtedy dopada ci ta myśl. Z każdą godziną tracę formę. Każdy dzień bez treningu to krok w tył. To chyba jest najgorszy psychicznie moment, prawda?
Oj tak. I właśnie tutaj kontuzja staje się tym nauczycielem.
Zmusza do kreatywności.
Dokładnie. Galloway poświęca mnóstwo miejsca treningowi alternatywnemu. Nie mówi siedź i czekaj, tylko znajdź inny sposób, by utrzymać silnik w ruchu. I co najważniejsze, on nie tylko podaje listę ćwiczeń, ale też konkretnie szacuje ich skuteczność w podtrzymywaniu formy biegowej.
To ciekawe, czyli nie każda aktywność jest tak samo dobra?
Nie. Chodzi o to, żeby jak najwierniej naśladować pracę układu krążenia i mięśni, ale bez obciążania kontuzjowanej części ciała. Na absolutnym szczycie tej listy jest bieganie w basenie.
W basenie.
Tak, w kamizelce wypornościowej. Autor szacuje jego efektywność na 60, nawet do 100% w porównaniu do biegania na lądzie.
Czekaj, 100%? To brzmi aż zbyt pięknie. Czy to znaczy, że można całkowicie zastąpić trening biegowy basenem i nie stracić nic z formy?
Teoretycznie, jeśli chodzi o wydolność sercowo-naczyniową, tak. Woda stawia opór, który zmusza mięśnie do potężnej pracy, a jednocześnie wyporność niemal całkowicie eliminuje obciążenie stawów.
Niesamowite.
Można w ten sposób wykonać bardzo intensywny, nawet 90-minutowy trening. Oczywiście brakuje tutaj specyficznej adaptacji do uderzania o podłoże, więc to nie jest idealny substytut na dłuższą metę.
Jasne.
Ale jako narzędzie do podtrzymania formy w czasie kontuzji jest bezkonkurencyjne.
Dalej na liście jest, powiedzmy, orbitrek z efektywnością 60-80%, a potem rower stacjonarny, który daje już tylko 30-50%, bo angażuje trochę inne mięśnie.
A co jeśli ktoś nie ma dostępu do basenu czy siłowni?
Wtedy pozostaje na przykład chód sportowy, którego efektywność Galloway szacuje na 50 do 80%. Kluczem jest utrzymanie tętna na odpowiednim poziomie, a żeby jeszcze mocniej zmotywować do działania, autor przytacza takie, no, wstrząsające dane na temat tego, jak szybko traci się kondycję, nie robiąc absolutnie nic.
No właśnie, uderzmy w czuły punkt, jak szybko to wszystko ucieka.
Po 7 dniach całkowitej bezczynności spadek wydolności to jest już 10%.
Tydzień i już 10%.
Tak, po 2 tygodniach tracimy aż 35% formy.
O rany.
A po 5 tygodniach, czyli po 35 dniach, autor twierdzi, że wracamy praktycznie do punktu wyjścia.
To daje do myślenia.
A to pokazuje, że trening alternatywny to nie jest jakaś fanaberia, tylko absolutna konieczność, jeśli chce się w miarę bezboleśnie wrócić do sportu.
Dobrze, to przejdźmy do tego powrotu. Załóżmy, że ból minął, opuchlizna zeszła, trening alternatywny był sumiennie wykonywany. Czujemy się dobrze i chcemy wreszcie wyjść na trasę. Galloway ostrzega, że to może być najbardziej zdradliwy moment całego procesu.
Tak, bo czujemy się już zdrowi, ale organizm jeszcze nie jest gotowy na pełne obciążenia. Autor przytacza tu fascynującą obserwację. Tkanka bliznowata, która powstaje w miejscu zagojonego urazu, jest często mocniejsza i grubsza niż pierwotna tkanka.
Czyli to miejsce jest teraz bezpieczniejsze.
Paradoksalnie tak. Ale problem leży gdzie indziej, w mięśniach, ścięgnach i więzadłach dookoła, które przez tygodnie przerwy po prostu osłabłe. Odzwyczaiły się od tych specyficznych wstrząsów związanych z bieganiem.
Czyli głowa mówi biegnij, a cała reszta ciała krzyczy zwolnij. Jak to pogodzić? Jak mądrze zaplanować ten powrót?
Galloway proponuje bardzo precyzyjne, wręcz aptekarskie plany powrotu, które zależą od długości przerwy. Im dłuższa była przerwa, tym wolniejszy i bardziej ostrożny musi być powrót.
Na przykład?
Na przykład, jeśli nie biegało się przez 4 tygodnie lub więcej, powrót jest rozpisany na wiele, wiele tygodni. Zaczyna się od jednego dnia biegania w tygodniu i to nie jest ciągły bieg. To jest przeplatanka marszu z bardzo krótkimi odcinkami biegu trwającymi łącznie może 15 minut.
Tylko 15 minut?
Tak. I z tygodnia na tydzień bardzo powoli zwiększa się czas biegu i dodaje kolejne dni treningowe.
A jeśli przerwa była krótsza, powiedzmy tydzień lub dwa?
Wtedy powrót jest szybszy.
Ale zasada pozostaje ta sama. Stopniowanie i słuchanie organizmu. Można zacząć od treningów 30-40-minutowych, w których przeklata się 200-300 metrów biegu z marszem. Najważniejsza zasada jest jedna – zero bólu.
Mhm.
Jeśli w którymkolwiek momencie powróci nawet cień dawnego bólu, to jest sygnał, że poszliśmy o krok za daleko. Trzeba się cofnąć. To wymaga ogromnej cierpliwości.
I to jest chyba ta najtrudniejsza lekcja od tego surowego nauczyciela, o którym mówiliśmy na początku. Cierpliwość. Zwłaszcza gdy widzi się, jak inni trenują, a samemu trzeba człapać, przeplatając bieg z marszem.
Dokładnie. Ale to właśnie ta lekcja czyni biegacza mądrzejszym. I prowadzi nas do ostatniego, być może najważniejszego punktu w tym rozdziale. Galloway kończy go taką sekcją pod tytułem Co poszło nie tak? Zachęca, by po wyleczeniu kontuzji na spokojnie usiąść i przeprowadzić małe śledztwo.
Znaleźć winnego.
Znaleźć przyczynę, czy to był zbyt szybki wzrost kilometrażu w planie, czy zignorowałem brak rozgrzewki, a może to był efekt kilku nocy słabego snu, dużego stresu w pracy i słabego nawodnienia.
Czasem to mogą być po prostu zużyte buty.
Oczywiście analiza tych czynników i zrozumienie, który z nich albo która kombinacja doprowadziła do przeciążenia, to jest najlepsza polisa ubezpieczeniowa na przyszłość. To jest moment, w którym przekuwamy to bolesne doświadczenie w realną wiedzę o sobie.
Kiedy zbierzemy to wszystko do kupy, wyłania się naprawdę ciekawy obraz. Materiał Gallowaya odczarowuje kontuzję. Przestaje ona być tylko ślepym losem, a staje się procesem, którym można zarządzać. Procesem, który ma swoje jasne etapy. Diagnozę, pierwszą pomoc, inteligentne podtrzymanie formy i na końcu mądry powrót.
Główne przesłanie jest niezwykle optymistyczne. Mówi, że dobrze zarządzana kontuzja może uczynić nas w dłuższej perspektywie lepszymi sportowcami.
Bardziej świadomymi.
Bardziej świadomymi sygnałów wysyłanych przez ciało, bardziej cierpliwymi, a nawet bardziej wszechstronnymi, bo zmuszonymi do odkrycia na przykład pływania czy roweru. To jest taka przymusowa lekcja pokory i słuchania, której często brakuje w pogoni za kolejnymi życiówkami.
I na koniec zostawiamy słuchaczy z czymś do przemyślenia. Galloway bardzo szczegółowo opisuje fizyczny proces powrotu do formy, ale jest jeszcze jeden wymiar, o którym tylko wspomina – psychika.
Mhm.
Jak po kontuzji odbudować zaufanie do własnego ciała? Jak pozbyć się tego cichego strachu przy każdym szybszym kroku, że ból zaraz wróci?
Ten lęk często zostaje w głowie na dłużej niż sam uraz w nodze.
Właśnie. Jak sobie z nim poradzić? To pytanie pozostawiamy otwarte.
To już wszystko w tym materiale. Jeśli interesuje Cię poszerzenie wiedzy o bieganiu, to koniecznie odwiedź naszą stronę internetową www.akademiabiegu.pl. Na naszej stronie stworzysz swój spersonalizowany plan treningowy.